Dzień dobry lub dobry wieczór. Nagrywam to czytanie w szczególną noc, bo w Andrzejki. A Andrzejki to taka energia, gdzie dużo więcej miłości unosi się w powietrzu. W związku z tym dzisiaj głównie skupimy się na sprawach miłości w tym czytaniu dla Was, chociaż też już widzę, że jest parę wskazówek lub też ostrzeżeń, ale pamiętajcie proszę, że karty nie są wyrocznią, pomimo utartego takiego obiegowego myślenia, że są przepowiadaniem przyszłości. Karty są lusterkiem, w którym Ty się przeglądasz i widzisz siebie i wszystkie swoje relacje, czyli wszystkie połączenia z innymi ludźmi. I albo to pasuje do Twojej sytuacji, albo nie pasuje. Jeśli na przykład jesteś słonecznym bykiem, panną albo koziorożcem, do których kierowane jest głównie to czytanie, możesz również sprawdzić sobie czytania dla swojego znaku ascendentalnego, dla swojego znaku księżycowego albo dla swojej Wenus. W jakim znaku była Wenus, gdy się rodziłaś, rodziłaś? I wtedy jak obliczysz sobie taki horoskop, są takie kalkulatory w sieci, to daje trochę szerszy obraz nas samych. U mnie akurat to są 4 różne znaki i z ciekawością zazwyczaj w każdym swoim czytaniu szukam i czekam z wytęsknieniem na te 4 znaki w tych swoich czytaniach, bo czasami coś tam pasuje. Ale to już zostawię dla siebie oczywiście. No to co, drogie byki? Byki w relacji wylosowałam dla Was asa mieczy. Ja bardzo lubię asa mieczy. Natomiast dla byków ziemskich może to być trochę ostrzeżenie przed tym, żeby próbować być bardziej dyplomatką albo dyplomatą w Twojej relacji, ponieważ tutaj za duży miecz może być wyciągany. I to może być pasja, pożądanie, dzielenie się jakimiś zainteresowaniami ze swoją osobą. Później może być kłócenie się, potem godzenie się w alkowie. Ale dla byka ziemskiego może to być trochę za dużo, może to być trochę zbyt taka porywistość, trochę zbyt przytłaczająca i może należy takie energie tonować. Ale tutaj z jakiegoś godzenia się może być nowe życie, może być dziecko albo jakaś nowa sprawa, która się pojawi w Twoim domu. Też przy tym asie mieczy. Natomiast byki pojedyncze mogą być w energii ósemki kielichów. Tutaj rwiemy się do spalenia jakiegoś mostu, do nagłej zmiany jakiejś, rzucenia pracy, zmiany dotyczącej różnych relacji, ale nie upewniamy się, czy tam po drugiej stronie tej rzeki trawa jest naprawdę tak zielona, jak nam się wydaje z tej perspektywy, gdzie stoimy. Marzymy o tym na przykład, żeby pójść do szefa czy szefowej i rzucić papierami. Myślimy o rzeczach, które są nie do końca racjonalne do zrobienia. Chcemy coś zrobić w afekcie, no i na to należy uważać. Naturalnie, jeśli nie masz żadnej takiej sytuacji w swoim życiu, to tak jak powiedziałam wcześniej, szukasz sobie czytania dla ascendentu, dla księżyca albo dla Wenus na sprawy miłosne i idziesz dalej i się tym w ogóle nie przejmujesz. Nie wmawiasz sobie niczego, to z całą pewnością bym doradzała wszystkim, włącznie ze sobą. A teraz panny. Drogie panny w relacji, macie kartę maga i ten, kto mnie już dłużej ogląda, to wie, że mnie się mag kojarzy ze znakiem panny i chłopakiem, i dziewczyną panną, pewnie chłopakiem bardziej. Bo wy, panny, jesteście takie właśnie, że ciągnie się za wami taka nuta metaforycznie pięknego, różanego zapachu. Macie w sobie taki czarm, urok, macie takie zamiłowanie do piękna, podobnie zresztą jak wagi. Oczywiście pewnie nie wszyscy i nie wszystkie i pewnie też inne znaki, ale panny kojarzą mi się właśnie z takim magiem, z takim czarusiem albo z taką czarusią. I jakaś panna się podobno po prostu bardzo się podoba swojej osobie przez to, że podoba się sama sobie. Może tutaj być nie do przegadania, może być właśnie bardzo powabna, zwiewna, urocza, jeśli jesteś kobietą. No i jest mała wskazówka tylko w tej karcie, żeby z tego swojego uroku osobistego i z tych swoich uroków korzystać oczywiście no, gospodarnie, tak bym to ujęła. Nie nadużywać tego. Natomiast panny pojedyncze macie szóstkę mieczy. Albo ktoś potrzebuje urlopu, albo się na ten urlop wybiera, albo ktoś potrzebuje psychoterapii, albo jakiejś formy wsparcia. Tutaj jest jakaś pomocna dłoń, którą ktoś do kogoś wyciąga, żeby przepłynąć przez te trudy, przez tą najeżoną mieczami łódź, przepłynąć na drugą stronę rzeki, jakiejś wody, czyli jakichś naszych emocji, uporać się z jakimiś emocjami, być może z przeszłości. I to może być Twoja energia, ale może być też energia kogoś w Twoim najbliższym otoczeniu, przyjaciel, przyjaciółka, ktoś z rodziny. Ktoś się po prostu z czymś zmaga, może ma jakieś smutki wynikające właśnie z przeszłych relacji romantycznych na przykład. I może przez to nie może wejść w żadną nową relację, to też może do jakiejś panny singla albo singielki pasować. Pamiętajcie, może nie oznacza, że musi. Wcale to nie musi pasować do Twojej sytuacji. Jak nie pasuje, szukasz sobie czytania dla znaku ascendentalnego Księżyca albo Wenus. Dzięki panny.
A koziorożce dla odmiany, haha, przed chwilą były miecze, znowu miecze. No ale tak wypadło, tak jest, bęc. Koziorożce w relacji mają kartę siódemki mieczy, czyli obiegowo nazywaną kartą złodzieja, czyli uważamy w jakimś przedświątecznym, ja wiem jak to brzmi, ale naprawdę do świąt jest niecały miesiąc, właściwie no niecały miesiąc jak ja robię to czytanie, więc pewnie już w tej gorączce większość z nas jest, więc jak jesteśmy w jakichś zatłoczonych miejscach, albo po prostu na co dzień jadąc jakimś autobusem, czy w Warszawie to może być metro, czy jakimś tramwajem, czy jakieś targowisko, uważamy na ludzi, którzy mają lepkie rączki, to pierwsza rzecz. A druga rzecz, że od jakiegoś czasu przy tej karcie mówię, że mnie się siódemka mieczy kojarzy ze złodziejem czasu. Złodziej czasu to może być osoba w naszym życiu, która jest złodziejem naszego czasu, albo przyczyny takie obiektywne, które niektóre można usunąć, niektóre nie. Na przykład można lepiej coś zaplanować w te coraz krótsze dni i będzie już tylko coraz krócej do świąt. Dobrze mówię? Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że te dni coraz krótsze teraz są. No jakoś tak, chyba do świąt tak jest. No to tu zastanowić się, jak można poplanować dany dzień, żeby mniej odczuwać zmęczenie. Co się da na przykład przesunąć na inny dzień, co się da zrobić wcześniej. Wiecie, kolejność działań też, nie? Czy niektóre rzeczy można zrobić wcześniej, albo je jakoś sobie rozpisać, żeby na przykład nie robić czegoś dwa razy, albo żeby nie zrobić czegoś za wcześnie, albo żeby nie mieć później jednego dnia wszystkiego naraz, żeby sobie jakoś te miecze, że tak powiem, te szpileczki z tej głowy wyjąć i żeby gdzieś w tym takim amoku, żeby nie mieć wrażenia, że do świąt jest coraz więcej do zrobienia, tylko coraz mniej. To taka wskazówka dla koziorożcy, które są w parze. No wybaczcie, energii miłosnych po prostu nie widzę w tej karcie. No chyba że ktoś komuś skradł serce. I teraz jesteście szczęśliwi, bo wam ktoś to serce skradł i jesteście w wieloletnim związku. No to tak sobie też możecie tego złodzieja wytłumaczyć. Zawsze można szukać pozytywów, ja się staram. Natomiast koziorożce pojedyncze mają dwójkę mieczy. Ona już u jakiegoś znaku dzisiaj była. W tej chwili nie pamiętam u którego. Ale tutaj może być na przykład strach przed wejściem w relację, albo myślenie o tym, że nie chcę dzisiaj tej decyzji podejmować. Takie banie się, takie zakładanie sobie samej albo samemu, bo może być chłopakiem koziorożcem, ta dziewczyna nie musi być tylko dziewczyną koziorożcem, tylko symbolizować też chłopaka koziorożca. Możesz stać między jakimiś wyborami życiowymi, które wiesz, że jak jedną bramkę wybierzesz, to ta druga się już zamyka. I no to są takie czasy, że nam się wydaje, że mamy mnóstwo czasu i mnóstwo wyborów. I faktycznie i dłużej żyjemy i mamy pewnie więcej obiektywnie wyborów, jak żyjemy Nie w jakimś kraju trzeciego świata, tylko na przykład w takim wspaniale rozwijającym się co do zasady jak Polska w tej chwili. Ale to jest taka iluzja, że mamy bardzo dużo wyborów. Tutaj trzeba sobie na spokojnie się zmierzyć z tym, że mamy coś wybrać, zdjąć tę przepaskę z tych oczu, zdjąć te żółte buty, które też symbolizują jakieś niepokoje emocjonalne i na spokojnie, nie wiem, z kartką, długopisem, ołówkiem, co tam lubicie w ręku, rozpisać sobie za i przeciw tych wyborów życiowych i wybrać. Może ktoś waha się pomiędzy jakimiś dwoma kandydatami albo kandydatkami. To też warto i serca, i rozumu posłuchać, co nie jest naturalnie łatwe, bo zazwyczaj chcemy tylko serca. To co, drogie drodzy, życzę Wam dużo miłości, nie tylko w tę naprawdę dość magiczną noc, jaką są dzisiejsze Andrzejki. Więc może nawet jak odsłuchacie tego kiedykolwiek indziej, to może z Wami zarezonuje, może zaklika, ale nie musi. Życzę Wam szczęścia w każdym rodzaju miłości, nie tylko tej romantycznej, bo miłości rodzajów jest bardzo dużo. No i co? I proszę o suby, lajki, komentarze. Możecie podbijać film, jeśli oglądacie w YouTube w aplikacji, poprzez aplikację YouTube'a moje filmy. Możecie również postawić mi kawkę na Buy Coffee Tu albo wesprzeć na YouTubie bezpośrednio. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Na razie, pa pa!